A więc uwaga, dowiemy się zaraz, jak wygląda Kitsun. I dawaj, Jerry, pokaż go!
Tak właśnie wygląda.
Jak on wygląda, jak... Słuchajcie, jeśli chcecie zobaczyć, jak wygląda Kitsun i nie tylko inne pety w Adopt Me w prawdziwym życiu, to jedyne, co musicie zrobić, to zostawić tutaj subskrypcję wraz z oraz łapkę w górę pod tym filmem i oglądać ten film do końca. Dobra, ogólnie dzisiaj będziemy wykonywać kolejne fajne zadania z Jerrym, dlatego już biegnę do niego, tylko wyciągnę sobie jeszcze pytanie. Cześć, Jerry!
No cześć Sajmon, słuchaj, po co ty mi kazałeś tu przyjść, co?
E, ponieważ dzisiaj będziemy sprawdzać kolejne wyzwania od widzów.
Ej, ale ty masz fajnego peta.
No wiem, dostałem na live, wytradowałem, no.
Ej, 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 dobra, mam deala dla ciebie. Jak mi go dasz, to mogę ci pokazać, jak wygląda naprawdę. W realu, w prawdziwym życiu.
Ale w prawdziwym życiu? Ej, ale mieliśmy w tym odcinku wyzwania ro- A dobra, to na, na następny odcinek przesuniemy, ale muszę ci go dać naprawdę.
Tak, w prawdziwym życiu. No, musisz mi go dać i wtedy ja ci pokażę, jak on wygląda.
Ale nie mogę ci na kartce narysować? Patrz, to też jest...
Nie, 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 nie.
To...
Kurde, tego też bym mógł ci pokazać.
Ech, no dobra, ale to na początku dam ci tylko... O, mogę to jedź na tobie, ujeżdżam cię, Jerry. O, dobra, nieważne. To czekaj, nie rusz...
E, złaź ze mnie, co ty myślisz?
Czekaj, bo nie umiem trafić. Dobra, to dam ci tego Griffina, ale jak mnie oskamujesz i nie pokażesz, to się bardzo zdenerwuję na ciebie.
Pokażę, pokażę. Uj, jeszcze raj w dodatku.
Bo ja się tradowałem z widzami na... Dobra, dobra, wierzę ci na słowo. To, to mam dowód na to, KitKat wszystko widział.
Akceptuj. dwa, jeden, zero, dawaj tego peta.
Jaki... <laughs> Ale na pewno pokażesz, nie oskamujesz mnie?
Akceptujemy, no oczywiście, że ci go pokażę.
Eee, Jerry... Ty skamerze, skamować, czekaj, czekaj.
No nie, co?
Nie, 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 jaki nie?
Już, już.
Em, a już chodź, o masz.
Tak, poczekaj, tak, dobra, dobra.
O nie, salutuję. No, gdzie jest ten pet? Nikt ci go nie...
Już, już.
Nie, nie już, czekaj.
No do...
Jak klapnąć ci muszę, o masz.
Pokazać ci go? Pokazać ci go? Pokazać ci go, tak?
Czekaj. A no, no.
Kurde!
Czekaj, no.
Chcesz zobaczyć tego peta? Dobra, dobra.
Klapnąć ci muszę, no, no dobra. A, aż sobie sam się klapnę, no.
E, to patrz, teraz pokażę ci na ekranie. I zobacz, jak wygląda.
Jaki on jest wielki! Ej, ty też to widzisz. Skąd ty w ogóle takie masz, Jerry?
No pewnie. A, widzisz, to są... To, to ja to, tego nikt nie ma poza mną, nikt tego nie ma.
Oj, a masz jeszcze takich więcej?
No, słuchaj, pewnie, że mam, ale no to musi być jakieś wyzwanko, no bo tak wszystkie mam ci pokazać.
Dobra, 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 to czekaj, Jerry, to idę się pochwalić kolegom. Jaki on jest wielki. Dobra, zaraz będę, czekaj, Jerry.
Dobra, dobra.
A no tak, jesteśmy sami na serwerze, tylko miałem się pochwalić. <laughs> A dobra, nieważne. Ej, przecież Jerry jeszcze mówił, że on ma kitka... Yy, kitsuna, Jerry, czy...
Ej, Sajmon, Sajmon, dobra.
No, no, no.
Pierwsze wyzwanie. Wiesz, ogólnie potrzebuję...
A pokaż kitsuna, kitsuna, kitsuna chcę, kitsuna chcę zobaczyć.
Zaraz ci go pokażę, tak? Po, po kolei, powolutku.
No.
Dobra, najpierw musisz kupić hot doga.
Ale hot dog fajny.
O kurde, czekaj, czekaj, nie, nie, nie kupuj jeszcze.
Yy, co ty robisz?
Yy, set price.
Nie zmieniaj ceny na wyższą.
O, teraz, teraz możesz kupować, no.
No i zmienił. Po co mam kupić tego?
Trzy musisz kupić, trzy.
Ale po co? To jest jakieś wyzwanie?
Trzy.
Ty mi pokażesz potem kitsuna czy co?
Tak, to jest pierwsze wyzwanie, to jest pierwsze wyzwanie i wtedy zobaczysz to dalej.
Eee, dobra, to czekaj, może mam... Yy, nieważne.
No, kupuj, kupuj, kupuj.
O, dobra, y, kupiłem jednego, kupiłem drugiego i kupiłem trzeciego.
Aha, jeszcze, jeszcze. O, dobra, dobra, to starczy na razie, niech ci będzie.
O, dobra już. Mm, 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 dobra, mm, troszkę może się...
Hej, co, co ty sobie myślisz, co? Co ty sobie myślisz?
O, o, yy, a nic nie myślę, sam do siebie gadam.
Co myślisz, że nie skapnąłem, że dwa tylko kupiłeś?
Ja...
Jeszcze jeden kupuj, bo inaczej nie zaczniemy dalej robić nic, co?
Ech, no dobra, dobra, kup, kupię ci już to. sto pięćdziesiąt dolarów muszę wydać na ciebie, mam tylko dwieście pięćdziesiąt.
Jerry, zapamiętam to.
No i dobrze.
To niedobre, jakieś te hot dogi od ciebie nawet, ale no nie wiem, co ty tam włożyłeś, kitsuny, włosy kitsune, a dobra, nie, nie chcę sobie nawet wiedzieć, co tam jest, ale zaraz kup, trzeciego hot doga kupiłem, proszę, pokaż tego kitsuna, jesteś dumny? Dobra, więc ja sobie wezmę tu coś schowa, no.
Co? Ty, ty, czekaj, czekaj, ty myślałeś, że ci pójdzie tak łatwo, tak? Tak?
Nie, no nie, teraz mi pokazujesz kitsuna, jak...
To, to jeszcze nie wszystko. Słuchaj, nie, nie, nie. Teraz musisz znaleźć osobę, która zabrała ci wszystkie pety i pozbyć się jej na zawsze.
Jerry... To ty mi zabrałeś Griffina, nie mam mojego Griffinka, Zabra- o, dawaj go!
Ale ja ci pokazałem prawdziwego Gryfina za niego, tak?
Jak, no dobra, ale mów, co mam zrobić dalej.
Dobra, rób to wyzwanie, tak? Rób to wyzwanie, które powiedziałem.
Yy, a co powiedziałeś?
No musisz znaleźć osobę, która pozbawiła cię wszystkich petów i na zawsze ją...
Yy, to znalazłem, stoi przede mną taka czerwona.
Gdzie?
A, dobra, nieważne, idę szukać, ale kto to może być? O kogo może... Dobra, nie wiem, idę do miasta. Nie, kurde, o kogo mogło chodzić? Chodź tu, do, no nie, no wsiądź, no, o, no, no mój pet nawet nie umie wsiąść, dobra, o kogo mogło chodzić? Pójdźmy, nie wiem, do sklepu dla dzieci, coś mogę w tym stylu, nie wiem, co możemy tam znaleźć.
Hmm, kogo kolejnego mógłbym okraść?
Czekaj, co?
Kogo mógłbym okraść dalej? No nie wiem, nie wiem, kurde, muszę poszukać jakąś ofiarę.
Czekaj, co ty się huśtasz za jakiś ogórek? Dobra, nie wiem, podejdę i zapytam się. Wow, jak wyleciałem do góry! Ej, kim ty jesteś, ogórku?
O, jaki ogórku? Ja jestem prawdziwy mamokas.
O nie, już mi się przypomniało wszystko. Niech pan chwilę poczeka.
Ej, czekaj, gdzie ty idziesz?
Nie, niech pan poczeka chwilę.
Ej, stój!
O nie, Dodo, to i chodziło Jeremu o to przecież...
Chodź tu do mnie!
O nie, dobra, nie, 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 tak być nie będzie. Dobra, yy, nie wiem, jak ja mam go klepać. A masz salut, muszę się go zrobić raz na zawsze.
O, cześć.
O nie.
O, czemu ty mnie uderzasz?
<laughs> Nawet go nie trafiłem.
Przecież chciałem tylko pogadać.
Yy, dobra, na walkę taneczną cię zapraszam, a masz.
To, co ty myślisz po to? I co myślisz, e?
Dobra, i uwaga, i teraz ostateczne uderzenie, a masz! Pff.
O, kurde.
Proszę bardzo, jaki ukłon.
Dobra, to pogadać chciałem, tak? Może, może chciałbyś jakieś pety mi dać?
Nie, nie chcę żadnych petów od ciebie. Dobra, i uwaga, teraz tutaj, gdzie jest ten mój wózek? Nie, gdzie... O, dobra, tutaj jest auto i musimy go do tego auta wsadzić i pozbyć się go raz na zawsze.
Ej, czekaj! O, co to za samochód?
Yy, wsiądź tam, tam są darmowe pety, darmowe pety.
Darmowe pety? Wsiadam, poka mi to, gdzie te pety?
Darmowe pety, dobra, to ja cię, yy, muszę cię zawieźć, tam siedzi jeden, dobra.
A zawieź? Dobra, dobra, to czekam.
I <laughs> zaraz wykonamy ostatnie zadanie, musimy go za... Yy, musimy go...
Gdzie te pety? Halo?
Co tam jest? Uwaga, dobra, leć! O nie, nie zleciał. Dobra, to jednak yy, zlatuję z nim razem, potem się uwolnię od niego, muszę się go pozbyć raz na zawsze, a masz!
O, nie mogę się ruszać.
Ej, co jest? Nie, na lodowisko!
Co ty mi zrobiłeś?
A on nie może się... Dobra, chyba zamarzł na tym. Dobra, to wracam do Jerry'ego.
Ej, pomocy!
Jest, wykonałem kolejne zadanie. W sumie nie sądziłem, że tak szybko pójdzie, nie sądziłem, że to chodzi o Among Us. Dobra, wjeżdżam do portalu i wracam już do Jerry'ego. Co on tam robi? Czy on... Co?
Kurde, co mi zrobił ten głupi Among Us, no. Po co on tu w ogóle przylazł?
Co? Dobra, podejdę sobie teraz na przykład, nie wiem, tu za drzewo. O co chodzi?
Kurde, nie sądziłem, że specjalnie się do tego posunie, no.
Ktoś go...
Aż, ach.
O kim on mówi? On o mnie mówi? Że... O... Nie, dobra, podejdę. Jerry, o co ci chodzi?
To, cześć, Sajmonek, cześć, cześć.
Co ci się stało? Czemu? I wyglądasz, jakby ktoś cię pobił, zrzucił z mostu i w ogóle nie wiem, co ci zrobił.
Nie, to nic takiego, nie zwracaj na to uwagi.
Ale jak to nic takiego? Wyglądasz jak po spotkaniu ze mną Among Us. Jerry, czy to ty przebrałeś się za Among Usa?
No tak, ja się za niego przebrałem, no i co?
Jak ty? Dlaczego to zrobiłeś? No przecież zrzuciłem cię z mostu z autem, wiesz, to mogło się źle skończyć.
No bo, no i skończyło, no widzisz co mam na twarzy, pety potrzebuję.
Nie. No, widzę, Jezu, Dobra, pokaż tego mojego kitsuna zgodnie z obietnicą, nie po to cię zrzucałem z mostu.
Dobra, masz, trzymaj sobie już tego kitsuna. Patrz, zobacz, widzisz jak wygląda?
A więc uwaga, dowiemy się zaraz, jak wygląda kitsun. I dawaj, Jerry, pokaż go!
Tak właśnie wygląda.
Jak on <laughs> wygląda, jak, jak... Wow, co to jest, jak jakiś lis. O, chyba najlepszy bot do tej pory. Dobra, Jerry, masz coś jeszcze tam na stanie?
A pewnie, że mam. A widziałeś kiedyś prawdziwego unicorna, czyli jednorożca? Widziałeś? Widziałeś?
Yy, proste, że nie.
Nie widziałeś pewnie. Ło.
Dobra, <laughs> dobra, Jerry, czekaj, czekaj, idę znowu się pochwalić kolegom. Znowu jesteśmy we dwóch na serwerze i znowu się pochwalę.
Okej.
Dobra, więc został nam już ostatni pet i w ogóle tak się skapłem, że ja mam przecież takie... A, tutaj jest, ja mam przecież takie unicorna i to...
Dobra, wiesz co?
No.
Koniec. Wkurzyłem się na ciebie.
Oho, księżniczka przyszła, na balkonie stoi.
Ostatnie zadanie. Osta- Nie no, zaraz tam zejdę do ciebie. Ostatnie zadanie, ostatnie zadanie. I wiesz, jakie jest to zadanie?
No.
Ja myślę, że, ja myślę, że dobrze będziesz wiedział, co musisz zrobić, bo musisz zostać adminem.
Nie wiem. Y, kompletnie się nie domyślam. I powiedz taki... Co, adminem?
Tak, adminem. Dokładnie, dokładnie musisz zostać adminem. No ty chyba wiesz, co masz zrobić, tak?
Dobra, czemu tak krzyczysz? No dobra, idę to... A będę mógł cię zbanować?
Eee, nie?
Ech, no dobra, a bym był bardziej szczęśliwy. No dobra, to idę po potki, czekaj tu. Dobra, to jest chyba najczęściej odwiedzany sklep przez nas w tym odcinku. Wchodzę tutaj i mam nadzieję, że będzie jakaś przecena na potki, abym mógł po prostu kupić jakich najwięcej. O nie. sto pięćdziesiąt złotych, to był jego plan, on chciał mnie oskamować tylko na lewitację. O nie. Dobra, czy ja mam jakieś... Nie, może potki mam jakieś tutaj, czy... Tak, mam potki. Dobra, więc uratowaliśmy ten film na szczęście. Dobra, więc piję pierwszą potkę. Jakbyśmy nie mieli tych potek, nie wiem, co by się stało. Może to nie są na pewno wszystkie potki, nie ma lewitacji, ale może się nabierze, no to nie wiem, z tego balkonu może będzie źle widać czy coś. Dobra, więc pijemy potkę na grawitację kolejną, tylko wielką głowę, jakąś grawitację inną i hyperspeeda, dobra, ten hyperspeed nam pomoże, a więc y, idziemy do Jerry'ego, nie, miejmy nadzieję, że się nabierze. Y, Jerry, mam, y, czekaj, y, jestem adminem, zobacz.
No co, już wróciłeś?
Mhm, zobacz, patrz, umiem latać.
Jakim adminem?
<gasps> O nie, skrzydła mi odcięli.
A, no, co, coś tam niby potrafisz, ale taki jakiś średni z ciebie ten admin.
No, jakiś średni, no zobacz, nawet mam y, party, o nie, śmiercę, śmiercę.
No, dawaj ten prezent, co tu dla mnie przygotowałeś, co?
Y, a czemu mam dawać? <laughs> Sam się... A, dobra, to ci nie dam go za to, to nie dam ci go za to.
No bo powiedziałeś, masz prezent dla mnie.
Chciałem ci być miły i ci dać, ale nie dam ci za to.
A to ja ci czegoś nie pokażę za to i co teraz, no?
O nie, a już otworzyłem co teraz. Ale spełniłem zadanie, kazałeś mi, pokaż mi to, Jerry, jestem adminem, mogę sam zrobić wszystko na tej grze.
Nie ma prezentu. Nic ci nie pokażę, co ty sobie myślisz?
Dobra, y, sam tego chciałeś, Jerry, y, muszę ci jakoś... Ale uwaga, nie wiem, tam kliknę i teraz go walnę, walnąłem go i nic się nie stało. Dobra, Jerry, sam tego chciałeś, ostrzegałem cię. Przejadę ci teraz.
Ale masz samochód, wow! No i co, i co mi teraz niby zrobisz, no?
Oszukałeś mnie, a masz!
Co ty, co ty, co ty mi zrobiłeś?
O, o, nawet twój dom zniknął.
Czemu dostałem bana?
Yy, <laughs> nie przemyślałem tego. Nie, aż muszę usiąść. Jerry, jak ja teraz... Zmarnowałem tylko pieniądze, w sumie potki za darmo, ale gdzie jest unicorn?
Dobra, dobra, już, już, nie narzekaj, masz, pokażę ci go na ekranie, proszę bardzo, trzymaj swojego unicorna.
Jerry... Jak mi pokażę, gdzie... <gasps> Ale on wygląda w realu, jaki ma... Jakie fajne łóżko. O kurde, dzięki, Jerry.
Co, nieźle wygląda, nie?
No ale i tak ci nie oddam tego. No dlatego, Jerry, jak skończy ci się ban, to wróć.
Co? Jak mi nie oddasz? Dobra, dobra, zemszczę się na ciebie w następnym odcinku, zobaczymy jeszcze.
O, o. O, o.